Cześć, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie. Witam również panie. Jeśli są, to pozdrawiam bardzo serdecznie i bardzo się cieszę, że i w takim gronie jest jakieś minimalne zainteresowanie. Chciałem bardzo podziękować za wsparcie kanału. Także dziękuję za wszelkie dokonane wpłaty, które mogę wykorzystywać na to, żeby ten kanał się rozwijał. Dzisiaj, 26 stycznia, minął rok. Informacje ogólnie, statystyki, prawie 10% wszystkich oglądających to są kobiety. Tak, jest to bardzo interesujące. Ale chciałbym zachęcić też i kobiety, jeśli jakieś oglądają, to niech się ujawnią. Może też mają jakieś pytania, może też by chciały coś się dowiedzieć, może coś ich interesuje takimi sprawami garażowymi. Teraz pewnie większość panów drapie się po głowie i mówi: kurczę, żeby moja żona chciała tak siedzieć w garażu i ze mną dłubać. A może właśnie odwrotnie. Oby nie! Oby nie tylko przychodziła do mojego warsztatu. Co ona tam będzie robić? Tak. Dla jednego faceta taki garaż, piwnica, czy cokolwiek, każdy metr kwadratowy, gdzie można położyć jakiś tam zestaw kluczy i coś tam majsterkować, to jest takie świątynia, można powiedzieć, królestwo, gdzie coś się tworzy, coś się naprawia. Nieraz się wychodzi, po prostu się wychodzi tak sobie posiedzieć, nie? I wypić jakiś tam napój wyskokowy, a nieraz po prostu coś też i pracować. W tej chwili jest godzina 9. Późno przyszedłem do garażu. Późno i co? Właśnie. Warunki pracy, jakie tu mam. Minus na termometrze 1,2 stopnia. No więc rozpalam piecyk. Niech się grzeje. Dzisiaj mam kilka jeszcze wyjazdów. W międzyczasie niech tu się ponagrzewa wszystko. Natomiast co jeszcze? Tutaj będę chciał jakieś półeczki porobić, bo jest miejsce, trzeba miejsce zagospodarować. Te półki tutaj też są do przerobienia. Troszeczkę ich więcej dojdzie. Facebooka nie ma w tej chwili, bo już to coś na kanale o tym mówiłem. Gdzieś tam wpisałem informację, że zostało mi konto przejęte przez jakiegoś hakera i zaczął on wysyłać jakieś informacje różnej treści do różnych ludzi. Próbowałem na to jakoś reagować, ale z marnym skutkiem, także musiałem niestety to wszystko usunąć. I w tej chwili jestem bez Facebooka. Tak jak tu było, że co? Jak nie mam konta na Facebooku, to nie istnieje.
Jestem i mam się dobrze. Tak, to nieprawda. Istnieje. Trochę gorzej z komunikacją, ale jest ok. Co jeszcze mogę powiedzieć? Kurczę, strasznie ten materiał będzie tak rozwalony. <clears throat> Nie z różki, ni z pietruszki. Raz o tym, raz o tamtym. Jadę dzisiaj po materiale, będę tą dmuchawę przerabiał, którą już widzieliście na kanale. Będzie przerabiana ta rura, tak jak wspominałem, więc dorzucę jakąś tam fotkę po tym, jak to wygląda, albo nagram krótki filmik, żeby jeszcze pokazać, czy to w ogóle działa. Chyba rozpalę w tym piecyku, a potem będę gadał. Dobra, hajcujemy w piecyku. Dopiero się rozpala. Więc jeszcze coś tu dorzucimy. Na razie takie drobiazgi, bo to zanim cukr złapie, to jeszcze chwilkę. Tu trochę jakiejś czereśni, sosna, świerk. Dobra. Idziemy na spacerek. Uwaga, wychodzimy na zimne. Dobrze, że wy tego nie czujecie. O, zima. Plac nieodśnieżony. Jakoś nie miałem kiedy. Zaraz pójdę, jeszcze sypię cały czas. To idziemy do szopy. A nie, idziemy jeszcze po drzewo. Zaraz tu przyjdziemy po drzewo. O. Już mi tyle drzewa wypaliłem. Dotąd było drzewo. Tak jak te deski tu leżą. O. No, ze dwa kubiki poszło. Siekierka. Właśnie. Mam materiał o siekierkach. Teścik robiłem kiedyś. Z myślą o tym, że rzucę na kanał porównanie jakiejś firmowej siekiery z niefirmowymi. Czy to się w ogóle opłaca i czy to ma sens kupowanie takiej siekier taniej za 50 zł kontra siekiera za 270 zł. No nawet kłódka nie zamarzła. Dobra. Minus 17 było w nocy. Minus 17 stopni było w nocy. Uwaga. Tu jeszcze nie byliście. Tutaj jest bałagan. Tu jest wszystko. Dmuchawę już znacie, piłę już znacie. A tu rowerek żony. A tam córki, a na końcu mój, ale taki gruchot stary. Muszę sobie rower kupić. Kurde. No, tam stoi Husqvarna moja. Stół do ping-ponga. Ktoś chce pograć, to zapraszam.
Cyrkulatka. Miałem też robić teścik tej cyrkulatki, bo kupiłem ją za 1000 zł i nie ma kiedy. Albo nawet może nie wiem, czy kogoś interesuje, czy taka tania cyrkulatka marketowa w ogóle to chodzi. O, rusztowanko. O, a tam nie widać. Tam stoi agregat prądotwórczy. O, też miał być na kanale i też nie ma kiedy. No, o, tu jest moja kosiareczka do trawy. Etesia z silnikiem Kawasaki 180V. O, będziemy serwis jej robić przedsezonowy. Widzicie, takie ma fajne tutaj różne klameczki. O, tutaj gaz, załączanie noża, prędkość jazdy, ale o tym jeszcze kiedyś. Tam jest kosa Kawasaki, o, taka stara maszyna do renowacji. Sprawna. Singer, oryginalny. No, tam jeszcze w kącie leży wszystko, co może leżeć. Stara maszyna do pisania. Kurde, ale was tutaj wziąłem w taki bałagan. To druga cyrkulatka, taka duża. O. No ją rozbiorę na części i posprzedaję. Takie radio. Ktoś chce? Rafenę? Właśnie, może ktoś będzie wtajemniczony, co to za radio. Ogólnie co ono tam ma. Coś może ktoś mi sprzeda jakieś informacje. Bo generalnie przywiozłem go po likwidacji mieszkania. Po babci. I ta Rafena stoi, stoi, stoi. Ogólnie kompletna. Ale nigdy tego nie uruchamiałem, nawet nie miałem do tego żadnych płyt. Wiem, że to radio. Jakieś informacje do tego szukałem, ale ciężko cokolwiek znaleźć. No i co? To jest taki kurczę grajdołek, tu jest wszystko nawrzucone. O, tam jeszcze partnerek stoi. Za Husqvarną. A właśnie, co tu jeszcze jest? Dwie rzeczy, które jeszcze będziemy kiedyś robić. Zostały mi po kliencie. Tam jest przecinarka Makita. O, i może tą stronę się dostanę. O, widzicie, co tam stoi? Stihl 08S. Też zabytek. Kiedy się tym zajmę? Zrobię z tego jakiś fajny jeszcze piłę. Chociaż to nie jest moja, tylko klienta, ale już leży u mnie chyba rok albo półtora. Więc niech jeszcze leży z rok. No jest taka fajna pompa. Duża, na wóz strażacki. No, o niej też kiedyś. No. Husqvarnę muszę w końcu odpalić i membrany wymienić. A, jeszcze trochę sprzętu jest u rodziców zostało, bo się Podzieliłem trochę z nimi, więc trochę rzeczy jeszcze u nich leży. Kolejna siekiera do rozłupywania. Jedna, tu następną ostatnio używałem. Chyba rzucę ten filmik. Jak będzie. Jak będą chętni. Właśnie. Dajcie znać w komentarzach. Chcecie filmik z porównania siekier? Taki sobie. Z wakacji. Trochę ciepło było. Rąbanie drzewa to takie przyjemne zajęcie. Tu kiedyś muszę wysprzątać. Tu przyczepka ogólnie stała, ale teraz widzicie, nie zmieści się. Profile, bo jeszcze kończę remoncik w domu. O! Kapoki. No, kto chętny popływać? Tylko nie teraz, na wakacjach. Kajaczkiem. Kanu. O, nie kajaczkiem. Właśnie, zaraz wam pokażę kanu. Dobra. Idziemy w drugą stronę. Ale was dzisiaj pooprowadzam trochę. No ale w sumie filmik na rocznicę, rok kanału. No, będziemy jeszcze podrzucić do pieca. O! Już się rozhajcowało tutaj. O! Niech się tutaj hajcuje bardziej. Do pieca rzucimy. Niech się pali. Co tu jeszcze mamy? No. Hop. Takie drobiazgi różne. Dobra. O, ale mi zimno w ręce. Tak, partner w częściach. Muszę tu posprzątać w końcu. Znowu się wszystko nazbierało. Inwentaryzacja miała być. Jak widzicie, wszystko stoi w miejscu. Ale się troszeczkę plany pozmieniały. Jak zwykle się wszystko musi, że tak powiem, brzydko. No bo nie powiem. No. Prostowniczek. Jeden. Tam jest drugi. Trzeci w szafie. O, właśnie. Może coś o prostownikach nagram. Widzicie, jest co nagrywać. Kanu miałem wam pokazać. Tam dwie sztuki, tylko jedno jest tutaj i drugie u rodziców. O. Tu jest łajba. No. Trzeba by kiedyś pójść nad San popływać. Kurde. Co ja tu robię w ogóle za kanał? Miały być piły. Miały być piły, miały być kosiarki. Miała być mechanika, a ja tu kurde będę robił spływy kajakowe. Ale ile można pracować? Praca pracą, a przyjemność przyjemnością. Coś trzeba mieć z życia, tak czy inaczej. Dobra.
O ja pierdzielę. Demolkę robię. Tak to jest, jak się śpieszę. Mam zaraz jechać na zakupy do sklepu, do marketa. Do marketu. Do marketu pojechać po rurę. Muszę zmierzyć, jaką tą średnicę kupić. Że wezmę jedną taką, jedną taką i będziemy widzieć, co z tego zrobić. 55. No chyba 50 trzeba będzie założyć. Bo jej tu inaczej nie założę. Dobra. Co, wracamy do ciepła. Widzicie drzwi drzwiami. Ale robiłem je sam. Z takiej deski, z takiej podbiciówki, z półbala tak zwanego. Muszę kupić więcej, żeby tutaj zrobić całą tą ściankę. Ten kosz zdemontować albo go poprawić. Kurde, muszę tu porządek zrobić. Normalnie się zagraciło wszystko. O, tutaj Seacik stoi. Kurde, z Seacika też mam filmik. Moje pierwsze auto. Nie pierwsze, drugie moje auto. Moje drugie auto. Ale stan masakra, co zostało z tego auta zrobione, bo to auto było chwilę pożyczone. No i tak to wygląda. Dobry zwyczaj nie pożyczaj. Ale widzicie, to jest jedna kupa rdzy. Nie wiem, na części, jakby ktoś chciał to kupić, to sprzedam. No bo na złom pojedzie, ale szkoda. Silnik chodzi, odpala, jeździ to auto. Widzicie. Ruda go wzięła. Auto z hakiem. Klamki powyrywane. O. Był plan, żeby to reanimować, ale nie mam kasy. Zasypało fotowoltaikę. Patrzcie! Spod pokrywy śniegu nawet jakieś ładowanie jest. Ciekawe, czy coś <laughs> więcej. PV1 0, PV2 0. W sumie 1491 kWh od października. Dzisiaj 0. 0. Mniej niż 0. A, zimno w palce. O, temperatura w garażu. Już mam plus 0 stopni. 0,4 stopnia. Ale upał. Dobra.
Właśnie, o tutaj narzędzia do nitowania i do zarabiania łańcuchów. Kiedyś też coś trzeba będzie nagrać z takiego filmika, jak to kurczę, sobie z tym radzić, jak to sobie ją tam nitować, roznitować i co to z tym robić. Też będzie, także widzicie, jaki plan jest obszerny. Co tu jeszcze miało być? A, tam stoi taka domowa prasa mała, hydrauliczna. Sam robiłem. Znowu. Zosia Samosia. Nie da nikomu zarobić, tylko sam tłuczę jakąś chałoturę, nie? Rękodzielnictwo. Nie no. Muszę się zbierać z tymi wszystkimi gratami, to ogarnąć, wszystko posprzątać, jakoś tu półki porobić, bo normalnie tragedia. Zagracane to wszystko do góry nogami poprzewracane, stare oleje gdzieś powylewać, to co mi zostały te resztki, aha, wymienić olej w kompresorze. No, ho, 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 ho. No, do przyszłej <laughs> zimy jest co nagrywać. Dobra, żarty żartami. Poopowiadałem głupoty. Trzeba się brać za robotę, bo dzień ucieka. Zimno jest. Troszkę was oprowadziłem po mojej posiadłości. Haha, posiadłości. Nie ma co pokazywać. No. Nie ma się czym chwalić. No, na kanu. No, jakby chcieli kiedyś popływać, to... Nie no, w tym roku planuję gdzieś wypaść z łódką, żeby trochę powiosłować, troszeczkę się zrelaksować. Mam parę miejsc takich, gdzie fajnie jest popływać. Mam dwie sztuki takich łódeczek. O, może wrzucę jakieś fajne takie zdjęcie. Jakieś tam sobie pływam kiedyś, kiedyś. Dużo ciepełka, dużo zdrówka Wam życzę. Okres jeszcze noworoczny, także też wszystkiego dobrego w nowym roku. No i mam nadzieję, że będziecie w tym roku też ze mną. Będziemy sobie coś razem majsterkować. Że naprawimy dużo różnych ciekawych rzeczy i będzie to przynosiło satysfakcję. Wam z tego, że samiście to sobie naprawili, a mi z tego, że wam tym jakoś mogłem pomóc. Także piszcie komentarze, dzielcie się swoimi opiniami, swoimi jakimiś też pomysłami. No i co? I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej. Cześć.